Joga to okultyzm. Słowo okultyzm pochodzi od łacińskiego occultus, czyli ukryty lub tajemny. W okultyzmie chodzi o poznanie, wykorzystywanie różnych mocy. Wiedza tajemna w kontekście okultyzmu to właśnie to, co jest ukryte, niejawne, niedostępne dla zwykłych laików. Chodzi o informacje, moce, praktyki dotyczące zjawisk nadprzyrodzonych, których nie da się poznać ani wyjaśnić tradycyjną nauką czy codziennym doświadczeniem. W takim razie, czy joga to okultyzm? <laughs> Nie. Joga nie ma tu nic wspólnego z okultyzmem. Oczywiście, że joga była wykorzystywana do praktyk religijnych, różnych obrzędów przedceremonialnych, przedmodlitewnych, ale to nie świadczy o tym, że joga sama w sobie jest okultystyczna. Joga to zestaw ćwiczeń, która poprawia jakość życia, poprawia ciało i umysł, poszerza też świadomość. Nóż też jest wykorzystywany do różnych szatanistycznych obrzędów. Czy to znaczy, że chrześcijanie nie będą go używać? Bo to jest okultystyczne, demoniczne narzędzie? Więc dlaczego Kościół chrześcijański demonizuje praktyki jogi i inne praktyki, na przykład wiedzy tajemnej? Odpowiemy sobie w następnym filmie.